Dzień dobry moje kochane byczki, słoneczne, ascendentalne oraz byki księżycowe. Zapraszam Was na czytanie duszy na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Lipiec będzie miesiącem, gdzie bardzo głęboko będziemy wchodzili w siebie, w nasze emocje, w nasze uczucia. Od siódmego lipca, kiedy Uran wejdzie w znak Bliźniąt, będziemy czuli silną potrzebę zmiany. Zmiany w swoim życiu, zmiany w swoim charakterze, zmiany w swoim otoczeniu, zmiany w swoim środowisku. Dla każdego coś innego. Zapraszam Was na czytania prywatne, czytania duszy, czytania lekcji i długi karmiczne. Czy Wy, byczki, znacie swoje lekcje karmiczne? Czy wiecie, czy macie długi karmiczne? To jest pierwsze pytanie, które zadaję przy tych czytaniach karmicznych. Czytania lekcji i długi karmiczne oraz czytania duszy możecie zamawiać w postaci nagranego filmu. Dostajecie prywatny link do kanału YouTube. Czytanie jest realizowane w terminie siedmiu dni, więc chwilkę na nie musimy poczekać, natomiast dostajecie ponad czterdziestominutowy film z Waszym rozkładem z kart. Widzicie karty. Macie również muzykę solfeżową dobraną, częstotliwość leczniczą do tego, co potrzebujecie uzdrowić. Zapraszam Was też na czytania w przestrzeni w moim gabinecie online. Widzimy się poprzez WhatsApp, poprzez Messenger, poprzez Teams, tak więc zachęcam Was do udziału w tych czytaniach. Przede wszystkim zachęcam byki, które mają chęć zmiany zawodowej, czują, że nie są na ścieżce swojej duszy i tutaj powtarzacie pewnego rodzaju lekcje. Lekcje karmiczne, lekcje z partnerem, lekcje z dzieckiem, lekcje z rodzicem. Dla Was zwłaszcza te czytania, lekcje i długi karmiczne polecam. Zapraszam Was teraz do czytania z kart duszy. Będzie to troszkę inne czytanie niż nasze standardowe czytania publiczne. Dziękuję wszystkim za wsparcie, dziękuję Wam za wirtualne kawy, że doceniacie, wspieracie moją aktywność tutaj w mediach, na YouTubie. Dziękuję za obecność na Instagramie, na Facebooku, na TikToku i przede wszystkim dziękuję wszystkim subskrybującym i tym, którzy piszecie przepiękne świadectwa pod moimi filmami. Zachęcam Was teraz do wgłębienia się w swoją duszę, złapania swoich wiadomości, bo nie każda jedna wiadomość będzie rezonować z każdym byczkiem. Łapcie to, co wasze, to, co nie wasze, puśćcie. Zaczynamy sobie od wiadomości z kart Mistycznego Kipera. Trzeba będzie troszkę głębszego wglądu w to, co się będzie działo w lipcu. Byczki na coś czekają, czekają na jakieś sprawy sądowe, czekają na jakieś sprawy urzędowe.
Jeżeli czekacie, czekajcie, w tym miesiącu dostaniecie informację, co się będzie działo dalej. Czekacie na jakąś decyzję urzędu, czekacie na jakieś pozwolenie, czekacie na jakieś zezwolenie. Inni czekają na sprawę sądową, jeszcze inni czekają na sprawę spadkową, na podział majątku. Niektóre byczki są też takie, które czekają na sprawę rozwodową i tutaj będzie przełom w miesiącu lipcu dla wielu z Was, dla których to przesłanie jest. Widzę krótkotrwałą chorobę, jest to choroba u byczka lub w rodzinie. Oj, jest to choroba, która spędza sen z powiek. A może być to choroba przewlekła dla byków, natomiast spokojnie, kochani, w lipcu będzie poprawa, będzie płynność, jeżeli chodzi o informacje, więc możecie za-, zasięgnąć rady jeszcze innego specjalisty i tu będzie odblokowanie. Widzę też, że byki, które były długo na zwolnieniu, były na jakimś świadczeniu, wracają, odblokowuje Wam się płynność finansowa. W ogóle ta płynność finansowa będzie lepsza dla byków w miesiącu lipcu niż była w miesiącach poprzednich. Dostajecie jakiś zwrot, dostajecie jakąś, jakąś, jakiś taki przelew dodatkowy, słyszę. Pieniądze mogą być też od kogoś z rodziny. Podane, dosłownie podane. No cóż, nadzieja rozległa woda mówi o miejscowościach nadmorskich również, miejscowościach zagranicznych. Wszędzie tam, gdzie jest woda, byk będzie czuł się dobrze w miesiącu lipcu. Niektóre znaki przed wodą ostrzegam, natomiast u Was, gdy jesteście nad wodą, gdy może jesteście nad morzem, dostajecie jakiś bardzo dobry telefon, jakąś bardzo dobrą informację. Mamy też dom i zmartwienia o dom. O jaki dom się, kochani, martwicie? O swój dom czy swój dom rodzinny, dom waszych rodziców, czy o jakąś nieruchomość, którą potrzebujecie kupić, wynająć, a może sprzedać, a może wyremontować, a może coś zmienić właśnie w wa-, w waszych domach. I tu są jakieś ponure myśli, myślę, że niepotrzebnie, bo będzie jakiś mądry człowiek, zamożny dobrodziej, który wam podpowie, w jaki sposób to zmienić, w jaki sposób, a może ktoś po prostu przyjdzie i taki człowiek wynajmie od was nieruchomość, kupi nieruchomość, podpowie coś związanego, jak odblokować pieniądze w jakiejś nieruchomości. Zamożny dobrodziej i łaskawa pani, to jest zawsze rozmowa e, zięcia z teściową, słuchajcie, rozmowa zięcia z teściową i tutaj ta rozmowa może okazać się nie do końca przychylna. Tu jest jakiś konflikt na linii zięć i teściowa. Uważajcie na kradzieże, uważajcie na zgubienie czegoś, zgubienie kluczy, zostawienie kluczy w jakiejś restauracji, w jakimś miejscu, e, bo tutaj jakieś drobne kradzieże też są pokazane dla byczków.
Szczęśliwe związki, relacje. Na ten moment, tu gdzie mamy karty duszy rozłożone, widać zmiany u byków, u których była stagnacja, stagnacja w uczuciach. Jest karta Wenus, umiłowania. Wenus to bogini miłości, więc dużo miłości widzę u byczków, zmian w relacjach, popraw w relacjach. Bardzo dobrze. Widzę również czas zawodowy rozwoju. Zobaczcie, jakie przepiękne karty jednorożców. Poszukaj mentora lub przewodnika. Byk może stać się mentorem dla kogoś również. Zmierzaj do rozwoju małymi krokami. Ucz się od innych, ale też ucz innych. Nauka, rozwój, ekspansja planów zawodowych pięknie pokazana jest dla byków na miesiąc lipiec. Bardzo dobrze, moi drodzy. Dodatkowo jest jeszcze rozkwit, karta rozkwitu. Są też byczki, muszę powiedzieć, gdzie u Was coś upada zawodowo, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo po tym upadku macie rozkwit. Albo to są odrębne karty dla niektórych byków, tak więc łapcie swoje przekazy, po jaśniejsze wiadomości zapraszam na czytania prywatne oczywiście. Jest jakiś upadek, który zmusza Was do wyjścia z własnej strefy komfortu. Musicie coś zmienić, musicie mieć jakąś refleksję, musicie zacząć inaczej działać, musicie podjąć się pracy z innymi narzędziami, a może pracy z innymi ludźmi, a może inaczej coś załatwić, tak, żeby dla Was było dobrze. Natomiast karta rozwoju jest to taka piękna karta. Ten Pegaz wzlatuje ku niebu. Rozwiń skrzydła, wznieś się wysoko, a może byczek leci gdzieś samolotem. Wysoko, czyta jakąś książkę, rozwija się i tu dostaje podpowiedź. Dla każdej duszy inna wiadomość. Podziel się swoim przesłaniem, świeć swoim światłem. Pokaż światu, ile jesteś wart. Byki rozwijają skrzydła. Wspaniale, wspaniała wiadomość. Macie siłę, ale też macie tą siłę poprzez te doświadczenia, które Was troszkę poturbowały, które Wam musieliście być silni, żeby przez pewne rzeczy przetrwać, żeby pewne rzeczy przetrwać, żeby przez pewne rzeczy przejść. I teraz wykorzystujecie tą Waszą siłę, kiedy coś idzie nie tak, kiedy rzeczywiście coś upada i trzeba będzie znowu coś odbudować od nowa, ale Wy to zrobicie, Wy będziecie to potrafili zrobić. Przeczytam Wam przesłanie karty siły. To wyzwanie Cię wzmocni. Uda Ci się przez to przejść na drugą stronę. Odszukaj dar w tym wyzwaniu. No właśnie, to jest wspaniała karta, ponieważ ona mówi o tym, że wszystko w życiu traktujmy jako lekcję, a nie jako przypadek. Przypadkowo mi się to zdarzyło, nie, kochani. Każdy człowiek, każda lekcja postawiona jest na naszej drodze duszy, żebyśmy się rozwijali. Każde cierpienie, przez które przechodzimy, jest po to, żeby nas rozwijać. Dusza, schodząc tutaj na planetę Ziemia, wybiera sobie lekcję, wybiera sobie rodzinę, wybiera sobie wygląd, wybiera sobie cały ten scenariusz, który przejdzie. Zazwyczaj takie dusze rozwijają się do trzydziestego roku życia. Ludzie po prostu żyją tym ziemskim życiem do trzydziestego, do czterdziestego, niektórzy i do pięćdziesiątego roku życia. I nagle pojawia się ktoś, kto otwiera wam oczy na tą drogę duchową. I tak wierzę, że jest w przypadku wielu byczków. Ja otworzyłam drogę mojej mamie, ja otworzyłam drogę mojemu przyjacielowi do rozwoju duszy. Tak więc słuchajcie, kto wam otworzył? Kto wam otworzył oczy? Kto wam otworzył serce? A może sami szukaliście, gdzieś trafiliście na taką informację, która po prostu rozwinęła waszą duszę. Dom pierwszy, przybycie. Ktoś przybywa do życia byka i uwierzcie mi, że będzie to absolutnie wspaniała rzecz lub coś przybywa do waszego życia, coś nowego, jakaś taka nowość, która dla jednych będzie absolutnym cudem. Uwierz, że wkrótce doświadczysz cudu. Twoje modlitwy zostały wysłuchane. Nie martw się, w jaki sposób. Cudowne rozwiązanie jakiejś sytuacji, może cudowne wyjście z choroby, może cudowna miłość. Ja bym tego Wam życzyła, kochani, cudownej miłości. Cudowne doświadczenie, cudem odkrycie jakiejś pasji. Dom piąty, pasja. Byk będzie rozwijał swoje pasje w miesiącu lipcu, a może będziecie zarabiali na swoich pasjach. Niektóre byczki mogą monetyzować swoje pasje. Czym wy się pasjonujecie? Słowo pasja będzie bardzo ważne dla Was w miesiącu lipcu. Mamy też Ceres, opiekę. Opieka nad domem, opieka nad dzieckiem, opieka nad przyjacielem. Ceres to była bogini płodności, bogini pól, bogini urodzaju. I to jest taka legenda, jak powstały cztery pory roku. Hades porwał córkę Persefonę, córkę Ceres, czy Demeter w mitologii rzymskiej, tak? I bo Ceres to jest od-, odpowiednik w mitologii rzymskiej właśnie Demeter. Porwał córkę e, i sprowadził ją do podziemi. I tak Ceres sprowadziła na ziemię nieurodzaj. Szukała swojej córki. Pół roku szukała i znalazła, więc słuchajcie, tutaj opieka nad waszymi bliskimi będzie bardzo ważna. Może ktoś bliski będzie potrzebował właśnie opieki, zaopiekowania, zwiększonej uwagi, atencji. Dla kogo z was to jest? Na pewno nie dla wszystkich, ale myślę, że nie dla jednego byka. Pluton, odrodzenie. Odradzacie się silniejsi. No właśnie, Pluton jest uosobieniem Hadesa. Więc to jest to, co jest dla nas ciężkie, co jest dla nas niewygodne. Pluton opiekuje się Skorpionem. Możecie też mieć jakieś połączenie ze znakiem Skorpiona. Odradzacie się silniejsi, ale to, Przez co musieliście przejść, to czasami naprawdę są niewygodne i niewiarygodne historie. Natomiast odradzacie się, jest odrodzenie, jest całkowita akceptacja stanu rzeczy, jaki jest, wychodzicie z poczuciem humoru. Poczucie humoru będzie bardzo ważne dla byczków w miesiącu lipcu. Uśmiech, radość. Ktoś docenia wasze poczucie humoru, ktoś dostrzega tą iskierkę wokół, ten uśmiech byczka, tą radość życia byka. Ale mogą być i byki, które tą radość życia straciły przez coś, przez kogoś. Mamy wielkie przemiany, całkowita zmiana. Jak gdybym miała tutaj tarota, porównałabym tą kartę do karty wieży. Czasami wszystko się wali i pali, tak jak w tym dyskomforcie, tak jak w tym upadku, ale po to, żeby was wzmocnić, po to, żeby was odrodzić, po to, żeby was zmienić, bo może nie dostrzegaliście rodziny i teraz jest czas właśnie na zatrzymanie się, na skupienie na swojej rodzinie. Może nie dostrzegaliście, jak ważne są osoby wokół was i życie was zmusi do chwilowego zatrzymania się i przyjrzenia się, skupienia, bo też jest tutaj Artemida. Skupienie. Skupcie się, kochane byczki, na tym, co jest tu i teraz. Zresztą wy jesteście znakiem ziemskim, wy potraficie być skupione. Ale żeby osiągnąć ten rozwój, który był tutaj na początku pokazany z kart, e, z kart jednorożców, no to właśnie trzeba będzie skupienia, żeby zauważyć jakąś szansę zawodową. Mamy tajemnicę, jakaś tajemnica, która wychodzi na jaw u byków. W rodzinie, w związku. Mamy tutaj Merkury, więc to jest planeta komunikacji, rozmowy. Dużo będzie rozmów w lipcu, dużo. Myślę, że te tajemnice spowodują wiele zmian i wiele rozmów, które byki będą musiały przeprowadzić w miesiącu, miesiącu lipcu. Lew. Czy dla kogoś z Was ma znaczenie znak lew? Blask. Lew kocha lśnić. Wszystkie światła na mnie, wchodzi lew. Tak zawsze ja mówię o tym znaku zodiaku. Czy macie takie połączenia byczki i lwy? Czy macie w rodzinie lwy? Lew będzie ogromnie ważnym znakiem dla Was. Macie zaproszenie na jakieś wydarzenie, macie zaproszenie na jakiś wyjazd, macie zaproszenie do jakiegoś sojuszu. Byki z kimś nawiązują, zawiązują sojusz, zawiązują współpracę. Z pewnymi sprawami trzeba się będzie skonfrontować face to face, oko w oko, ale widzę, że macie piękne energie, jeżeli chodzi właśnie o nawiązywanie współprac. Zobaczmy, co karty aniołów i przodków chcą pokazać dla byczków. Trzy wiadomości poprosimy na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Co dla byków Słońca, Ascendent, Księżyc.
Bądź odważny i szczery, rycerz trzymający miecz prawdy. Prawda zaboli, ale prawda wyzwoli. A tutaj jest strażnik medycyny. Czekaj na lecznicze informacje. Są lecznicze informacje, jest poprawa zdrowia, są jakieś dodatkowe konsultacje, jeżeli macie problemy ze zdrowiem, czy wasi bliscy, i bądź otwarty na lecznicze informacje, więc lepsze zdrówko u Was w rodzinach. No i oczywiście jeleń. Ufaj i odnoś sukcesy. Może ktoś, kto ma hobby myśliwstwo, też mieć znaczenie u Was, ale ja myślę, że to tutaj chodzi o byki, które odnoszą sukces zawodowy w lipcu lub które mają możliwość podpisania jakiejś umowy, która później zapewni Wam sukces, jeżeli chodzi o dalej na jesień. Wyrocznia. Znowu czekajcie na jakieś bardzo ważne informacje. Ja tutaj myślę, że też wyrocznia to może być czytanie prywatne. Ktoś z byczków zdecyduje się na czytanie prywatne, no ale będzie dużo informacji, dużo korespondencji, dużo propozycji miłosnych też. Otwórz swoje serce, strażniczka serca. Byczek strzeże swojego serduszka, a nie jeden byczek, który jest wolny i nie pozwala dopuścić do siebie miłości. Dla kogo to jest z Was? Ale też kochaj i pozwól być kochanym. Pokochajcie siebie i pozwólcie, żeby inni pokochali Was, kochani. Zobaczymy, co strumień powodzenia chciał wyskoczyć i karta ruszaj. Ruszajcie, kochani, do przodu. Zobaczymy. Trzy wiadomości dla byków na miesiąc lipiec. Znajdźcie dobre strony jakiejś sytuacji, zwłaszcza jeżeli coś się dzieje nie tak, spróbujcie dostrzec dobre strony. Ja wiem, jak to brzmi, natomiast właśnie o to chodzi. Otwórzcie swoje serce na miłość. No pięknie, Pan Jezus i nauczyciel. Rozmowa z nauczycielem. Nauczyciel, ktoś, kto ma zawód nauczyciel, ważny dla byków w miesiącu lipcu. To ja już widzę, że to ja dla mojej mamuni jestem. Ktoś, kto uczy, ktoś, kto naucza, może być nauczyciel waszego dziecka, może być nauczyciel spotkany na przykład z czasów, gdzie wy byliście uczniami. Też dla jednego może być. Natomiast wiecie co? Nauczcie się kochać, kochane byki. Też dla innych ta karta. Matka, żona, siostra, córka, a może kochanka. Lady Nada. Rozmowa z jakąś kobietą. Dla jednych z matką, dla drugich z córką, matka, córka, dla innych z żoną, z kochanką. Mamy tutaj nauczyciela, Więc może nauczycie się czegoś od jakiejś kobiety. Jakaś kobieta Was czegoś nauczy. Może nauczy Was pokory dla jednych, może nauczy Was miłości dla drugich. To by było piękne, wiecie? Taka lekcja, taka lekcja miłości. Zobaczmy jeszcze te karty. Dwie wiadomości, co dla byczków wypada. Drzewo życia, rodzinka, korzenie rodzinne. Może ktoś z byków drzewo zasadzi w miesiącu lipcu. Ale dom i rodzina, bardzo ważne. Drzewo życia zawsze mówi o domu i rodzinie. Obfitość, super finanse, obfitość finansowa. Dobro, które wraca dobrem do byczków. Jeżeli komuś pomogliście finansowo, dobro wraca dobrem, ale też mówię, świetne finanse. Tęczowy smok. Słuchajcie, trzeba będzie troszkę pocieszyć się życiem. Pocieszyć się, a nie tylko martwić, bo dużo byków ma ponure myśli, ma jakieś takie czarnowictwo, kochani. Nie wiem, skąd to się u Was bierze, natomiast wiem jedno, jak najszybciej to wyeliminujcie, to Wam mogę podpowiedzieć. Zobaczymy, co w związkach, uczuciach, emocjach. Czekaj. Ktoś czeka. Ktoś czeka na miłość, ktoś czeka na rozwój sytuacji. Nie śpiesz się teraz z działaniem. Czekaj na stosowną chwilę, aby uzyskać lepsze rezultaty. Inni mają falę powodzenia. Fale powodzenia w miłości obmywają Cię teraz pasjonujące nowe możliwości i obfitość. Pięknie. Matczyne uzdrowienie. Trzeba będzie uzdrowić relację z matką. Jeżeli macie mamę zmarłą po drugiej stronie, może Wam się przyśnić w miesiącu lipcu. Natomiast y, przesłanie tej karty brzmi: gdy uzdrawiają się Twoje uczucia dotyczące matki, Twoje pragnienia manifestują się szybciej i dokładniej. Lepsze zdrowie dla mamy, rozmowa uzdrawiająca z mamą, szczera rozmowa z matką będzie ważna dla Was. Zobaczymy trzy wiadomości anielskie. Co anioły chcą Wam powiedzieć? Miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty, kochani. Przed podjęciem decyzji zadaj sobie pytanie, które rozwiązanie bardziej zbliża mnie do mojego przeznaczenia, a które oddala? Jakaś ważna decyzja będzie do podjęcia, kochani. Trzeba się będzie zastanowić.
Podążajcie naprzód, nie przyjmujcie odmowy, oczekujcie pozytywnych rozwiązań. I nie idźcie na kompromisy, kochani. Tym razem w lipcu radziłabym nie iść na kompromisy, iść po swoje. Sonia. Przynoszę Ci wiadomość od ukochanej zmarłej osoby. Jestem szczęśliwy i spokojny. Bardzo Cię kocham. Proszę, nie martw się o mnie. To, co powiedziałam, może Wam się przyśnić ktoś z drugiej strony. Nawet we śnie możecie dostać uzdrowienia. Ja mam mnóstwo takich uzdrowienia relacji, na przykład właśnie z mamą. Jeżeli macie jakąś zadrę z mamą i się nie pożegnaliście, to może być dla jednych, kochani, miłość. Aż mi lewa strona nosa zaswędziała. I ktoś może czuć takie coś, że no nie pożegnaliście się, nie wybaczyliście, nie porozmawialiście. Może być we śnie właśnie taka rozmowa nawet z bliską osobą po drugiej stronie. Miałam takie przypadki w swoim gabinecie, niejednokrotnie. Dobrze, zobaczymy jeszcze jedną wiadomość od aniołów z kart anielskiej terapii. Ależ wyskoczyła. Przetnij swoje więzy. Kto was więzi, kochane byki? Poproś Archanioła Michała, by oczyścił cię z wszelkich starych lęków wynikających z przeszłych związków. To uwolni cię od niszczycielskich nałogów. Byki są, mają jakieś nałogi, może często sięgają po alkohol, może wybuchają złością, może palą zbyt dużo papierosów, ale też powinniście przeciąć więzy, wybaczyć jakiejś osobie, pożegnać się z nią i powiedzieć dziękuję. Nawet w myślach, nawet w myślach możecie wałkować przeszłość, która nie daje wam spokoju, która was po prostu więzi. Tego radziłabym się pozbyć. I znowu medium. Mamy kartę, która mówi, posiadasz naturalne zdolności do łączenia się ze zmarłymi bliskimi. Może być ktoś w waszym otoczeniu medium właśnie takim. Ale też silnie te sny i znaki od osób po drugiej stronie. Dobrze, jeszcze dwie wiadomości poprosimy z tych kart. Co będzie ważne dla byków w miesiącu lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego? Związek. Związek. Związki będą dla Was bardzo ważne, kochani. Pewność siebie. I jeszcze jedno. Związek i pewność siebie. I wsparcie. Wsparcie w małżeństwie, wsparcie w relacji, wsparcie w związku. Po prostu. Tego Wam życzę, kochane byczki. Ściskam Was, życzę Wam cudownego miesiąca lipca i do zobaczenia na czytaniach prywatnych.